Witajcie moi kochani w dzisiejszym odcinku. No cóż, tło jest smętne, bo to jest akademik. Ale no, niestety niektóre odcinki będą nagrywane w akademiku, kiedy nie będę po prostu miała czasu, a niektóre w moim pokoju, kiedy uda mi się wszystko ogarnąć. Dzisiejszy odcinek akurat został mi zaproponowany przez znajomą z roku. Jeszcze wielkie dzięki dla Ciebie. I będzie on właśnie temat zaklęć do nauki. A tak dokładnie do, omówimy sobie ingrediencje, które są związane właśnie z nauką, taką wiedzą, procesem edukacyjnym i tak dalej. Właśnie dlatego, że uznałam, że będzie to dużo ciekawsze niż same zwykłe rytuały oraz dzięki temu będziemy mogli, będziecie mogli bardziej sobie to spersonifikować. Znaczy będziecie mogli sobie to spersonifikować do tego, czy chcecie użyć tych składników do woreczków moji, do nacierania na przykład świecy, różnego autorementu, różnego rodzaju, czy do magicznej kąpieli, czy do przygotowania swojego ołtarza podczas praktyki i tak dalej. Też Wam pokażę taki oto bajer, to jest akurat sznurek, który ostatnio przygotowywałam. Też go sobie dzisiaj omówimy jako taką końcówkę. Ale na początku wymienimy sobie podstawowe ingrediencje. Przejdziemy przez takie najważniejsze rzeczy. Czyli będą to oczywiście zioła, będą to kamienie, będą to kolory, no i będą to też symbole. I dlaczego sobie przez to przejdziemy? Bo najczęściej właśnie tego się używa. Czy na przykład do jakichś sigili, insygniów czy pieczęci również będą to, będą to składniki dosyć istotne. Oraz oczywiście na końcu kilka pomysłów praktycznych. Więc zacznijmy sobie od roślin i ziół. Oczywiście poza miłorzębem, który pewnie Wam się dużo osób kojarzy, czy jakąś miętą, mamy również migdały, akacje, anyż, bergamotkę, cytrynę, lawendę, trawę cytrynową, werbenę cytrynową. Mamy maki, mamy majeranek, mamy pieprz, sagę, anyż gwieździsty. Uwaga, słówko z angielskiego, czyli też matisa gum, też na przykład pietruszka i koperek. Te wszystkie zioła, rośliny możemy zastosować w różnorakich kombinacjach. Większość z nich jest jadalnych, więc możemy sobie przygotować na przykład herbaty do nauki, które samo picie może być procesem magicznym. O magii herbat mamy osobny odcinek. To na przykład właśnie cytryna, lawenda i na przykład właśnie anyż gwieździsty. Te na przykład mogą być dobrym kombem, który możemy zastosować i potraktować jako taką herbatę. Zioła mogą być do kąpieli, do woreczków, mogą być także nanoszone na specjalne świece lub możemy mieć olejki eteryczne właśnie na podstawie tych ziół, którymi będziemy namaszczać nasze świeczki. Teraz przejdziemy sobie do kryształów i sobie teraz je omówimy. Najbardziej kojarzone na pewno będą oczywiście jadeity i po prostu szaf <clears throat> i po prostu szmaragdy. Oba te kamienie mają piękną zieloną barwę, która jest też kojarzona właśnie z nauką i oba stymulują wiedzę. Holoity są takimi receptorami nauki, znaczy używa do tego. Serpenit pozwala nam otworzyć się na wiedzę, przyjąć ją. Labradoryty możemy używać do stymulowania inteligencji, do zwiększania myślenia. Szafiry ogólnie są używane jako kamienie wiedzy i głównie w tej są korespondowane. Onyksy pomagają nam w podejmowaniu decyzji. Cytryny dają nam spokój, opanowanie, co na pewno przyda się w nauce i pozwalają skupić umysł na konkretnych rzeczach. No i topaz jest od uregulowania, ugruntowania, ale także od przyswajania wiedzy. No i jeżeli chodzi o takie kamienie, to zarówno możemy potraktować jako amulety czy talizmany i wziąć sobie takie kamienie ze sobą na jakiś egzamin lub podczas nauki, położyć je sobie na stole, na biurku, ogólnie na miejscu, gdzie będziemy pracować i się tym zajmować. Również to sama rzecz może spotkać właśnie te rośliny, które wymieniam, że mogą być one położone przy takim kamieniu. Mogą być elementem świec, woreczków oraz można dodać je do kąpieli. Jednak tutaj przypominam, że niektóre kamienie pod wpływem wody albo się rozpuszczają, albo się psują i mogą też tworzyć przez to toksyczne związki, więc przed wyborem takiego minerału należy sprawdzić, czy nie ma on po prostu złych właściwości w kontakcie z wodą. Teraz sobie przejdziemy do kwestii kolorów. Najbardziej takie kojarzone kolory to jest oczywiście fioletowy, czyli kolor właśnie wiedzy i tak dalej, zielony nauka i niebieski koncentracja, ale również żółty, szary oraz złoty bardzo często się pojawia. Oczywiście biały i czarny, jeżeli chodzi nam konkretnie o magię świec, zawsze się pojawiają jako uzupełnienia, więc na spokojnie możemy ich używać i tutaj nie ma najmniejszego problemu, więc spokojnie możemy sobie tego typu rzeczy zastosować. I znowu, albo świeczki są takiego koloru, są elementem ołtarzyka i tak dalej. Lub na przykład stoją na wannie podczas magicznej kąpieli. Wosk z takich świeczek może być dobrą reprezentacją do woreczków moji, do słoiczków i tak dalej. Tego samego koloru możemy zastosować również nici, sznurki i tak dalej. I może sobie za chwilę powiemy. Bardziej kiedy przejdziemy do kilku ciekawych propozycji. Najcięższymi fazami księżyca, jeżeli ktoś właśnie pracuje z magią wiedzy, magią nauki i chce przygotować po prostu i obchodzą go właśnie fazy księżyca, to jest zarówno pełnia, jak i zaćmienie. Te dwie fazy najbardziej się tutaj sprawdzają i najlepiej wykonywać takie rytuały właśnie, jeżeli chcemy mieć na przykład szczęście na egzaminie w tym okresie. Też właśnie przez to szczęście i pomyślność właśnie kolor żółty i złoty bardzo często się przewijają. Żywiołem, który nam tutaj patronuje nad nauką, jest powietrze, planetą za to Merkury. I te właśnie symbole tych dwóch rzeczy najczęściej pojawiają się nam w sigilach, na karteczkach, które dorzucamy do woreczków moji czy do słoików i na spokojnie możemy sobie z niego korzystać. Też również tak zwana wyższa percepcja, symbol wyższej percepcji też można, może zostać użyty. I też się pojawia. No i teraz takie przykładowe praktyki. Jeżeli ktoś chce skupić się na sigilu i na przykład potraktować go jako składnik woreczka, słoiczka, czy ogólnie rytuału lub właśnie jako talizman, to może stworzyć zwykły sigil na takich najzwyklejszych, najprostszych zasadach, przez dotykanie, przez łączenie liter, zapisanie inkantacji i tak dalej. No wiadomo, o procesach tworzenia sigili macie osobny odcinek. No i teraz możecie sobie używać określeń typu planuję zdać, albo zdam to, albo teraz się uczę. I wiadomo, zależnie od rodzaju, albo układamy to na tym kwadratowej planszy od, <clears throat> od sigili, lub na tym okręgu, lub po prostu tu wywalamy poszczególne litery i zostają nam ostatnie litery, które się nie powtarzają i łączymy je. No i w tego typu sytuacjach możemy właśnie zawrzeć jeszcze symbol powietrza, symbol Merkurego na przykład. Nie ma najmniejszego problemu. Oczywiście jeszcze ciekawym zastosowaniem jest użycie takiego sigila, czy takiej pieczęci, tylko wtedy ważne, żeby ona była w miarę prosta, na sprawdzianie czy egzaminie, po prostu w rogu kartki napisać to po prostu, tak żeby to wyglądało mniej więcej jakbyście rozpisywali sobie długopis przed testem i taka opcja też jest bardzo ciekawa. Inną bardzo prostą opcją, jeżeli nie macie czasu na nie wiadomo jakie obrzędy i chcecie się na przykład przygotować na następną chwilę lub akurat ogólnie do nauki, to są sznurki.
O magii sznurów filmu akurat nie ma, ale nie jest ona skomplikowana. Jest to połączenie magii liczb oraz magii kolorów. Taką liczbą, która najbardziej będzie wspomagała nam magię nauki, to jest liczba trzy, która właśnie ogarnia wie-, wiedzę, perfekcję, całkowitość i tak dalej, jedność ducha, umysłu i ciała. Oczywiście piątka jako liczba doskonałości człowieczeństwa i tak dalej. Oraz dwójka. Najlepiej tego typu liczby można tutaj zastosować i tutaj do, przy dobieraniu na przykład właśnie składników i tak dalej. Ale najlepiej do wiedzy będzie trójka. No i teraz pokażę Wam ten sznureczek. I nie wiem, czy będzie dobrze widać. Jest wykonany przeze mnie taką najprostszą metodą, czyli zwyczajnie jest on splatany. Nie ma, było tutaj dosłownie robionego nic. Możecie sobie na przykład zapleść go w formie warkoczyków, spleść, no bo chodzi o to, żeby był taki sznureczek. I tak, już tutaj możecie zauważyć zastosowanie tych wszystkich rzeczy, o których mówiłam. Mamy trzy nici i kolory to jest zielony właśnie na naukę, fioletowy na intuicję, no i niebieski na koncentrację, czyli te trzy podstawowe kolory. No i taki sznureczek. Oczywiście może być jako talizman, jako amulet, może być na przykład noszony w kieszeni, noszony na ręce, ale też najprostszą rzeczą jest, jest zawiązanie na nim supełka, mówiąc, teraz będę się uczyć takiego supełeczka, położyć go sobie na biurku i skupić się na nauce. A kiedy skończymy, my teraz rozplątuję na przykład powiedzieć, teraz wszystko zapamiętam i rozsupłać. Taki sznurek będzie działał w ten sposób, że kiedy jest zapętlony, on pochłania tą wiedzę, którą też, też się uczysz, której na przykład słuchasz, możesz takie coś zrobić na przykład na wykładzie, sobie położyć, jeżeli się nie wstydzisz. No i po prostu masz taki sznureczek, a kiedy go rozplątujesz, po prostu uwalniasz tą energię. Jeżeli będziecie chcieć pleść takie sznurki, to polecam na przykład udać się do biblioteki i sobie tam go gdzieś w kąciku przy-, wykonać. Mój właśnie wykonywałam w bibliotece lub w jakimś innym miejscu, które kojarzy się Wam z nauką, kojarzy Wam się ze spokojem, żeby właśnie wziąć energię tego miejsca, bo akurat przy pleceniu sznurów bardzo ważne jest miejsce, w którym się je wykonuje lub zjawisko pogodowe, podczas którego jest wykonywane, bo sznur po prostu łapie tą aurę danego, danej lokalizacji. I kolejna rzecz, o której wspominaliśmy wielokrotnie, to kąpiele. Magiczne, słoiczki, woreczki, no będę się powtarzała, to są takie rzeczy, które są najprostsze do zrobienia. Kolejna kwestia to już typowo rytuały, kiedy robimy cały rytuał z zawezwaniem mocy, z otwarciem i zamknięciem kręgu i tak dalej. To tutaj też takie podstawowe składniki się Wam przydadzą. Oczywiście jeszcze można zrobić po prostu różnego rodzaju rodzaju praktyki grupowe, czyli gdzie rytuały mamy robione razem, właśnie, bo na przykład przed jakimś projektem, jakąś prezentacją, przygotowanie i tak dalej, czy po prostu zaliczeniem grupowym jakiegoś ćwiczenia, czy czegoś takiego, to również możemy zorganizować tego typu przedsięwzięcie, nie ma najmniejszego problemu. Jeśli chodzi o lustra, bo z tego stoi głównie mój kanał, lusterek raczej nie używamy w magii takiej nauki. No, możemy spróbować zrobić je do pomnożenia dobrych na przykład ocen czy czegoś takiego, ale jest to troszeczkę skomplikowane i na pewno nie jest to podstawa, więc Wam tutaj to odradzam. No i jeżeli chodzi o magię takiej nauki, czy magię po prostu wiedzy, tego Whitsona a po angielsku, to najbardziej potrzebujemy rzeczy, które są przenośne, małe, szybkie lub takie, które możemy zastosować przed rozpoczęciem lub po zakończeniu na naszej prywatnej nauki. Czyli właśnie czy to kąpiele, czy to herbaty i tak dalej. Jeżeli chodzi o bóstwa, za którymi najlepiej pracować, jeżeli chodzi o wiedzę i naukę, no to po pierwsze na pewno bóstwo, z którym samemu pracujesz cały czas już, jeżeli już zacząłeś praktykę z bóstwami, to tutaj na pewno na spokojnie Twój własne bóstwo może się przydać. Jeśli nie, no to na pewno Thoth z mitologii egipskiej jest moim zdaniem takim bardzo podstawową osobą. O dziwo Hermes również jest tutaj. O Hermesie macie odcinek na kanale, więc zapraszam. No również do Hermesa można się zwrócić. Trochę mniej, ale nadal w porządku opcją będzie na przykład Hestia, jeżeli też trzymamy się w mitologii greckiej. No, jeżeli zaś jeszcze chcecie na przykład skupić się na bardziej nauce, na tematy artystyczne, czyli jakaś plastyka, muzyka i tak dalej, to z mitologii egipskiej możecie zwrócić się do Bastet. Ale jeżeli chodzi o magię właśnie na naukę, na wiedzę i tak dalej, dużo łatwiej będzie gdzie po prostu zwracać się do wyższego ja lub po prostu do energii wszechświata, jeżeli już chcemy się do czegoś lub kogoś zwracać. To po prostu będzie dużo bardziej korzystne, dużo przyjemniejsze i bardziej skuteczne. Warto pamiętać, że jeżeli już obracamy się przy bóstwach, to musimy pracować z nimi dosyć długo, żeby właśnie prosić ich na jakieś większe rytuały. O jak tym, jak rozpocząć pracę z bóstwem, też macie odcinek, więc na spokojnie sobie możecie zerknąć. Nie będę na ten temat się tutaj rozwodziła. No i jeszcze tak na koniec przedstawię Wam jeszcze trochę ziół, które są jadalne i które można zastosować właśnie jako napary, które mają właściwości stymulujące pamięć. To akurat są jadalne, tylko przypominam, że trzeba uważać, niektórzy mogą mieć na nie alergię, więc no.
No, no to miłożąb japoński, yerba mate, różaniec górski, dziurawiec zwyczajny, żeńszeń syberyjski, woktory azjatycki, guarana, piwonia biała i kwiat szafranu. I te rzeczy, te zioła, które tutaj są wymieniłam, one poza używaniem właśnie w naparach i herbatach również mogą być używane jako typowe ingrediencje do zwykłej praktyki, tak jak te wymienione powyżej zioła, dlatego że one stymulują pamięć i poprawiają samopoczucie psychiczne. I to też się przydaje, więc możecie sobie to po prostu zastosować. Magię nauki i wiedzy bardzo często łączy się też z różnego rodzaju zaklęciami na szczęście, na powodzenie i tak dalej. Więc naprawdę można tutaj sobie to użyć. Jeżeli będzie <clears throat> to Wam przydatne. To najlepiej właśnie wykonać sobie taki rytuał na naukę, a potem jeszcze na szczęście czy powodzenie. To najlepsze tak, tego rodzaju kombo. Dobra, ja się z Wami żegnam. Nam do następnego miłego dnia. No i lajkujcie, subskrybujcie i piszcie coś w odcinkach. Bye!